Otwieram zgromadzenie publiczne zgodnie z ustawą w dniu dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przed ambasadą Ukrainy w wskazanym miejscu pod nazwą Niedziela Ukraińskiego Rachunku. Zgromadzenie publiczne, proszę o ciszę, wysłuchujemy. Zgromadzenie publiczne jest otwarte. Jednocześnie informujemy, proszę Państwa, w związku z tym wiemy, jaka jest napięta sytuacja, wiemy, gdzie się znajdujemy i w pierwszej kolejności chciałem Państwa, czyli Polaków, którzy są narodem politycznym, bo jeśli ktoś z Państwa dzisiaj tutaj się znalazł, to oznacza, że miał odwagę, że rozumie powagę sytuacji i bardzo dziękuję, żeście tu przybyli, ale jednocześnie pamiętajcie, w tym miejscu, w tym czasie jesteśmy reprezentantami tego narodu, tej części narodu, która nie poddała się propagandzie, która naszego, o, tu minister podpowiada, która się nie poddała propagandzie i pokażmy naszą wysoką kulturę Polaków. Co to oznacza? To oznacza, że zachowujemy się zgodnie z prawem, nie niszczymy, nie odpowiadamy na żadne prowokacje. Policja z nami współpracuje, jest też od tego, żeby zapewnić porządek, bezpieczeństwo, a jednocześnie, żebyśmy przekazali sygnał w każde strony świata, jakby powiedział tutaj nasz doktor Leszek Sykulski, że zachowujemy się jak naród polityczny, dyplomatyczny. Więc jeśli zaistnieje jakiś incydent i będą niewłaściwe zachowania, policja zgodnie z prawem będzie reagować. Kochani, odczytam szybciutko nasz porządek naszego zgromadzenia. Odśpiewanie hymnu narodowego, powitanie uczestników, wystąpienia, przesłania tych głównych pięciu organizatorów i zabranie głosu przez organizację pozostałych uczestników, złożenie przed ambasad- budynkiem ambasady symbolu ludobójstwa, jaki z sobą żeśmy wcześniej prosiliśmy i przynieśliśmy, odczytanie te treści weksla honorowego i zakończymy, zakończymy rotą. Więc wiemy, jaki jest porządek, dotrzymajmy do godziny dwunastej. Będzie, bardzo mocno upraszam, żeby nasze wypowiedzi poszczególnych organizatorów, później uczestników, były wypowiedziami nie dłuższymi niż pięć minut. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście Państwo widzieli, jaki jest potencjał, jaki jest potencjał tutaj zgromadzony ludzi ich organizacji, przedstawicieli, którzy dzisiaj mają odwagę i wiedzę o bardzo, bardzo złożonej i dramatycznej sytuacji, w której się znajdujemy, ale też nadziei, którą dają ci ludzie, ci reprezentanci dzisiaj polskiego narodu, który no niestety nie zasiada w polskim parlamencie, na to, że po prostu nasze państwo może być państwem normalnym. Proszę więc Stronnictwo Narodowe podanie komendy do hymnu.
Do hymnu! Baczność!
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi woła zapłakany. Panna pononasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Dziękuję.
Brawo! Po hymnie spocznij!
Dziękujemy. Teraz, szanowni państwo, proszę o przyjęcie postawy zasadniczej i ofiarom ludobójstwa wszystkich narodów, na jakich dokonali zbrodni ludobójstwa faszystowskie organizacje oraz ludność ukraińska. Uczcijmy chwilą ciszy. Dziękuję. Spocznij. Kochani, dwie te rzeczy, pamiętajcie o jednym. Żeby nie dano nam wmówić, odniosę się na samym wstępie, żeby nie dano nam wmówić, że mordów dokonywały tylko jakieś organizacje faszystowskie ukraińskie. Mordów dokonywała na Polakach, Żydach, Rosjanach, Białorusinach ludność ukraińska. I zapamiętajmy to sobie na zawsze. To lud, a szczególnie właśnie lud, lud rolniczy ukraiński, mordował etnicznie, dokonywał czystek etnicznych. I jeszcze jedna ważna uwaga. Przed chwilą odśpiewaliśmy hymn. Pamiętacie tą naszą zwrotkę jak Czarniecki do Poznania? Wierzcie, skoro Polacy ten hymn śpiewają i odwołują się do Czarnieckiego, to zapamiętajcie. Patronem dzisiejszych naszych czasów w relacjach polsko-ukraińskich jest hetman Stefan Czarniecki. Do ostatnich swoich dni, do kropli krwi walczył o to, żeby uporządkować właśnie z tego banderyzmu ówczesnego wówczas, a dzisiaj współczesnego ziemię ukraińską. Dzisiaj to robią inni, z innego narodu. Jest na pewno im wzorcem. Witam, kochani współorganizatorów. Proszę, uprasza się o jedno. Nie, nie, witaj, nie udzielajmy oklasków, gdybyście chcieli, ponieważ to tylko przedłuży nam. Natomiast ważne, żebyśmy pokazali, kto jest wśród nas, kto reprezentuje tą część narodu, która jest narodem politycznym. I w pierwszej kolejności, tu proszę o oklaski, witam was, dzisiaj tutaj zgromadzonych, tych, którzy nas obserwują. Witam was, narodzie polski polityczny. Nie będzie suwerenności politycznej, jeżeli nie staniemy się politycznym narodem, więc nie będzie ani państwa, ani ojczyzny i ostatecznie nas. I to jest wielka prawda. Witam współorganizatorów, doktora Mateusza Pis- Piskorskiego, Klub Myśli Polskiej i wiele innych rzeczy, ale naprawdę znamy, więc wybaczcie, że nie dopisujemy tytułów. Przewodniczącego Wojciecha Kornowskiego, Partia Zjednoczonych Ponad Podziałami, doktora Leszka Sykulskiego, Polski Ruch Antywojenny, inicjatora partii politycznej w rejestracji Bezpieczna Polska. Mam nadzieję, że, że dobrze. Witam przedstawiciela Stronnictwa Narodowego, Miło. Witam pana Juliana Malińskiego, to moja prywata, szefa okręgowego Warszawa Partii Politycznej Front, której jestem i dzisiaj, przypominam, też jest ważna rzecz. To formacja polityczna, partia polityczna w tym wypadku Front, organizuje, jest organizatorem. I broń Boże, widzicie, jak się policja wspaniale zachowuje, miasto, wszyscy. Nikt na polskiej ziemi głosu politycznego legalnie działającym formacjom nie ma prawa i nigdy nie zabroni. Obojętnie gdzie. Czy to dziewiątego maja pod pomnikiem żołnierzy radzieckich, czy gdziekolwiek. Czy żołnierzy Armii Krajowej. Nikt nie ma nam prawa i nie będzie nam tutaj nic dyktował. Organizatorzy, kochani, w trakcie wystąpień powitają swoich współpracowników. Witam też bardzo szczególnie pana, ponieważ wątek rolniczy. Sam jestem rolnikiem, dzisiaj pracującym. Jeszcze jesteśmy rolnikami. Jeszcze utrzymujemy wasz, naszą ziemię, waszą ziemię tak naprawdę. Bo że notarialnie to my mamy zapisane, to jest polska ziemia. Dzięki temu, że my jesteśmy. I że dzięki Bogu jesteście na razie trochę mniej truci. Bo niestety, ale te modele rolnictwa, które mamy, wiem, jestem rolnikiem, trują. I państwo polskie, to, które powstanie, nigdy na to nie powinno pozwolić. Więc witam pana ministra Wojciecha Mojzesowicza z bratem, pana też związkowcem, pana Władysława Serafina Władka gdzieś tutaj nie widziałem, może i wymiękł, ale, ale wybaczmy. Witam pana prezesa Rolanda Dubowskiego, Stowarzyszenie Polskich Kombatantów drugiej Wojny Światowej. Witam pana Andrzeja Ponetę, Głos Obywatelski i Watachy Głosu Obywatelskiego. Witam byłego posła Wacława Klukowskiego. Witam byłego posła Zdzisława Jankowskiego. Kochani, na pewno, jeszcze raz powtarzam, pozostali uczestnicy, no tak, tutaj krąg zadróżny, wielu jest z Państwa i jak będziecie zabierać głos, to bardzo jedno proszę, poświęćcie chociaż jedną minutę, a wszyscy będziemy mieli później po trzy, jedną minutę na to, żebyście siebie przedstawili, swoją organizację i później wasz pogląd czy wasz pomysł na Polskę, na życie. Natomiast istotne, żebyśmy zawsze wiedzieli, żebyśmy się znali, kim jesteśmy, żebyśmy mogli dzisiaj się poznawać, bo tu jest polityczna elita Rzeczpospolitej. Ona się musi zbudować i się zbuduje. I kochani, jeszcze raz staropolskim zwyczajem kłaniam się, kłaniam się wszystkim, którzy dzisiaj tu przybyli, którzy też nas śledzą w mediach społecznościowych. No, innych tutaj bardzo chyba nie widzimy, w związku z tym rzeczą to jest naturalną. Kochani, bardzo krótko, w żołnierski sposób, też pięć minut mam nie przekroczyć. Po co żeśmy się zebrali? W pierwszej kolejności, najważniejsze, Że nie chodzi o to, żeby było jakieś pojednanie z Ukrainą, z Ukraińcami. Nie w tym rzecz, czy jakieś, broń Boże, przeprosiny. Nawet mówię, broń Boże. Chodzi o to, my tutaj szczególnie jako naród ten polityczny i politycy, żebyśmy się rozliczyli na gruncie prawa. Żeby państwo ukraińskie poprzez swoje organy, prokuraturę, ich odpowiednik Instytutu Pamięci Narodowej rozliczyło, podjęło śledztwo w sprawie ludobójstwa na wielu narodach, między innymi na Żydach i półtora miliona Żydów wespół w zespół z faszystami, faszyści ukraińscy uśmiercili na naszych dawnych ziemiach, na obecnej, w obecnym państwie, na ziemiach państwa ukraińskiego, zresztą i nie tylko. Na Białorusinach, Rosjanach, Słowakach, Węgrach, no i na nas Polakach. I kochani, pamiętajcie o jednej rzeczy. Nigdy nie przyjmijmy tej cyfry lub kwoty wymordowanych Polaków sto tysięcy. To się nie godzi. Nas mordowano od trzydziestego dziewiątego roku, a w latach trzydziestych też wiemy, co, co było. I naszym zadaniem jest zmuszenie obecnego państwa ukraińskiego dzisiaj, za rok czy za trzy. Nigdy Rzeczpospolita, normalne państwo polskie, nie będzie utrzymywać żadnych relacji, żadnych relacji dyplomatycznych, politycznych z państwem, które nie dokona tego, co przed chwilą powiedziałem. I drugie bardzo istotne przesłanie, moim zdaniem jeszcze ważniejsze. Ludobójstwo to było. A co będzie? Czy dobrze, że dzisiaj widzę, strona ukraińska tak jest reprezentowana przez swoich różnego typu działaczy i podporządkowuje się polskiej policji. Z drugiej strony nie chcę krytykować, ale kochani, czy my Polacy, czy wy wyobrażacie sobie nas Polaków w Niemczech, Francji, na Ukrainie, żeby ktoś nam pozwolił tak się zachowywać, jak nasi przybysze lub, przepraszam, jeśli ktoś się przybłąkał, staropolskie przybłędy. Bo niekoniecznie goście i niekoniecznie podróżni. W związku z tym pamiętajcie, i to jest, to jest tylko zaczyn, to jest pożywka. Czego? Tego, że jeśli polskie władze, znaczna część, nawet większa, polskiego społeczeństwa, mówi Ukraińcom, że oni walczą o naszą wolność, o bezpieczeństwo państwa polskiego, Dajemy pieniądze, wyposażamy w broń. Czy słuchajcie, czy ktoś w dwudziestym wieku pierwszym pomyślałby sobie, że nagle świat aż tak zwariował i każdy tylko licytuje się, ile więcej broni wyprodukuje i tak dalej. Amerykanie i pozostali Niemcy też zaciskają ręce i kasę kroją, a my się zbroimy. Przeciwko komu się zbroimy? Sami przeciwko sobie? Żeby w bratobójczej walce ci Ukraińcy tam się wykrwawiali? Rusin przeciwko Rusinowi? Przeciwko Rosjanom? Bo co? Bo Amerykanom tak pasowało. Bo zarabiają, bo chcą mieć, realizować swoje cele polityczne. I słuchajcie, jeżeli ci Ukraińcy, a to się stanie, zostaną wyparci z tych terenów, pamiętajcie, to byli i są żołnierze. Nieważne jak podchodzimy. Jeden miesiąc w okopach zmienia człowieka. Lata tym bardziej. Ginęli twoi ludzie, twoi koledzy. Pamiętajcie, jak wy sobie wyobrażacie, jeśli ludzie z tą psychiką, z tymi doświadczeniami trafią tu na polską ziemię i przyjdą do nas, po kolei do nas wszystkich i zapytają, co? Dawaliście nam broń, wy Polacy, o naszą wolność, przecież mówiliście, że ja walczę z Moskalami, z ruskimi, z Federacją Rosyjską o waszą wolność, tak? O wasze bezpieczeństwo państwa. No to teraz hajda z nami, na Moskala. Dla nas wojna się nie skończyła. Kochani, zrozumcie. Najważniejsze przesłanie. Ukraina nie walczy o naszą wolność.
Mm, dokładnie.
Zwycięstwo Ukrainy to opamiętanie i pogodzenie się z Federacją Rosyjską, z Rosjanami w ich dobrym wierze. Tu i też dodam do tego, proszę cię, szanowna koleżanko, podnieś ten swój transparent.
O proszę.
I tutaj jest bardzo ważne. Rosja nie jest naszym wrogiem. Przy okazji, nie dajcie się Amerykanom, Ukraińcom, komukolwiek postawić nas, Polaków, że jesteśmy jakimś wrogiem z Rosją. Upamiętajcie się. Znajdźcie jedno, mamy tutaj wielu naukowców, mamy wspaniałych ludzi. Zapytajcie ich poważnie, jaka jest jedna przyczyna, jedno źródło, jeden obszar konfliktu z Federacją Rosyjską. Nie znajdziecie. A wiecie też dlaczego? Bo nie prowadzi się rozmów. Celowo nas odcięto. Tu postawiono chiński mur, tu postawiono mur polityczny, który ma nas odizolować, rzucić na kolana i podporządkować jednej racji. Już kończę. I kochani, trzecie bardzo istotne, ważne. I przysięgam, zaklinam się jako Polak, Że to mniej lub bardziej krwawo, a nam grozi nie konflikt, bo to, co powiedziałem, że ci biedni Ukraińcy jak w to uwierzą, to będziemy mieli konflikt. Tu pożywka na konflikt polsko-ukraiński na tej ziemi. I daj Boże, się mylił, ale jest pewna. To chodzi o te drugie ludobójstwo, żebyśmy w dwudziestym pierwszym wieku nie powtórzyli. Ale tu jeszcze raz się zaklinam, że my Polacy, wszystkich podżegaczy wojennych, od tej wierchuszki, od prezydenta, od Mateuszka, od dziennikarzy, od tych generałów, szczególnie w stanie spoczynku, opłacanych przez Amerykanów, szkolonych, niejaki pan Skrzypczak. Oj, Walduś, Walduś, dobrze to znam, dobrze to znam. W związku z tym oświadczamy, że razem z wami Ukraińcami, waszych podżegaczy ukraińskich wojennych i naszych tych polskich będziemy rozliczać do szpiku kości. Nikt, kto prowadził do tej wojny, do tego wykrwawiania, do tego bratobójstwa, nie uniknie kary. To jest jedno z najważniejszych zadań. I tutaj jeszcze w imieniu nas wszystkich, koledzy, kończę, powiem. Uważam, że po rozmowach jestem z wieloma, z wieloma oficerami, żołnierzami. Kochani, nie będzie Polski, jeśli nie odpolitycznimy armii. Nie odpolitycznimy armii. Nie ma prawa, ja od lat mówię, polityk skakać po pagonach oficerom, generałom. Piotrze, u ciebie to w programie mówiłem lata temu. Ja jestem polskim politykiem, byłem i posłem, et cetera, et cetera. Nigdy mi nie przyszło, żebym nawet dla mun- do munduru, dla kaprala sobie jako, jako polityk, jako poseł coś od niego wymagał. To jest świętość. Mundur jest w Polsce świętością, pamiętajcie. Dziękuję. Oddaję teraz głos naszym kolejnym kolegom, pan doktor Mateusz Piskorski. Jeszcze zanim, doktorze, proszę cię tu, powiem o jednej rzeczy. Słuchajcie, tu miał jeszcze dołączyć.